I dzień dobry z rowerku. Dzisiaj było ćwiczenia, piłka nożna i rowerek. Ale to chyba jeden z ostatnich rowerków, bo pogoda taka, wiecie, niesprzyjająca się robi. Jeden z ostatnich regularnych, bo nieregularne na pewno będą. Słoneczko było, ale się zmyło chwilowo. No, to na razie. Ostatni rowerek regularny w tym sezonie chyba. Chyba że się ciepło zrobi. Także pozdrawiam. I dzień dobry w poniedziałek. Godzina 10. Przed południem. Słoneczko, zamknięta droga, bo coś tu robią sobie. A ja postanowiłem kółeczko zrobić. Póki słoneczko. Dobra, tu jest pyks zaciskany. Możliwość zamknięcia. Tu jest zlew. Aha, dobra, tu idzie. Tu idzie ciepła woda w jakiś sposób cudowny. A, wężykiem, dobra. Wężykiem jest zawór. Dobra. I tutaj tak samo. No dobra. Też płyta. No, czyli kurde, no będzie takie będą dziurki, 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 żeby rurką przejść, nie? I dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj środa rano. Ja już po zleceniu jadę do domu. Godzina 10:39. <clears throat> Słoneczko wyszło. I chyba na rowerek trzeba pojechać dzisiaj. Co myślicie? W niedzielę po południu. Nie, to było poniedziałek chyba. Poniedziałek. Wyłożyłem się na rowerze i mnie plecki bolą troszkę. Się na kamieniach uśliznąłem się i glebę zaliczyłem. Nie, niby nie mocną, ale jednak obdarłem sobie trochę udo powyżej, biodro bardziej. No i druga strona pleców się odezwała na kolejny dzień od razu, wiadomo, bo się napięcia, przepięcia powięzi i mięśni robią. No i tam Ewa mi zrobiła masaże głębokie jakieś tam i no i się poprawia, także jeszcze tam coś czuję, tak, 2 dni później, no ale chyba ma się ku dobremu. Więc rowerek zamiast biegania, wiecie, żeby wstrząsów nie generować, rowerek będzie chyba lepszy, nie? No, także super. Ups, dobra, muszę to nagrywam, no bo
I nie
Niezbyt się interesujecie sportem, nie lubicie wręcz. Sporo ludzi, kilkanaście osób sobie z kanału poszło, tych grubych i otyłych, otyłych i grubych, o słabej konstrukcji psychicznej, a i fizycznej zapewne, no bo wypowiedziałem swoje zdanie. Ja nie będę głaskał grubasów, że są fajni, bo grubi. Nie, są chorzy po prostu. I należałoby się wziąć za siebie i tyle. Takie moje zdanie. No, czy wam się to podoba, czy nie. Więc zapewne po tym stwierdzeniu, które nastąpiło chwilę temu, na pewno odsubskrybują się znowu miękkie buły. Jakieś. O konstrukcji psychicznej nie dotykaj, bo będę płakał. Albo płakała. Także do widzenia takim ludziom. Gdzie mnie po tych wioskach prowadzi? No, a oprócz tego co? No, szykujemy się, jeszcze nie zapłaciliśmy jakieś biegi kolejne terenowe, może tak powiem, mają mieć miejsce w grudniu. No i chyba do nich trzeba się tak szykować na spokojnie, nie? Także fajnie, zajawka nowa, biegi terenowe. To jeszcze nie górskie, bo w górach górskie, ale terenowe z przewyższeniami też u nas na Pomorzu można sobie robić i też jest to fajne. A póki co taka jesień jakby i na rowerek trzeba będzie śmignąć. No dobra, to tyle ze środy, a może z rowerku jeszcze coś. Co chcesz, kocie? Muszę chyba dać jej jeść. Nie, kocie? Takie pokrojone coś w tych sklepach sprzedają. Ciepłej wody dodam troszeczkę. O. Tak. No. Tak.
Nie jest tak źle, więc oby nam się, co by wilk syty był i łowca cała.
195. Robię codziennie po 200 pompek. Czasami mam przerwę. Teraz miałem kontuzję i tak trochę wracam. Kontuzję, wiecie, 2 dni. Tak trochę poodpoczywałem. Kontuzja polegała na wywrotce rowerowej. W zakręcie uderzyłem się w biodro i tutaj zaczęło boleć. Ale już jest po terapii manualnej.
Są kroki.
I powoli przestaje boleć, ale powoli. Także delikatnie już ćwiczę raptem 2 dni. Odpoczywałem, chociaż chyba jeden dzień kompletnie nic nie robiłem. Wczoraj rower już tam krótki. Dzisiaj już pompeczki wracają powoli. Może deseczka też i tak dalej. Takie. Co, oglądam triale jakieś tu. Triale, bo zapisujemy się na grudzień z Ewą i będziemy sobie biegli. Ups, biegi górskie, terenowe, czy jak to tam zwał. No jeszcze nie ultrasy.
Pięknie.
Się tam na przełęcze 2-2,5 tysiąca, ale no szybko nie znam.
I co mamy dzisiaj? Czwartek. Czwartek, godzina 10. Po ćwiczeniach jadę na rower. Póki jeszcze, wiecie, można cokolwiek. Co się dzisiaj wydarzyło rano? Zapisałem się i Ewę zapisałem również na biegi terenowe górskie. Terenowe górskie, bo 6 grudnia w Gdańsku. Ewa na 12 km, ja na 27 km sobie pobiegnę. No to jeszcze ultra nie jest, bo ultra to wiecie, tam powyżej 50, nie? Ale no więcej niż ostatnio. Ostatnio tydzień temu, czy w zeszły weekend biegliśmy sobie 11 chyba kilometrów. Jak widzieliście, zająłem pierwsze miejsce w kategorii wiekowej. 17 chyba miejsce na 91 Open w ogóle, nie? Także bieganie troszeczkę lepiej mi wychodzi niż jeżdżenie <laughs> maratonów MTB, chociaż ostatnio byłem, w ostatnim wyścigu byłem 8 w kategorii wiekowej na... A, też na iluś tam, nie pamiętam już. Także całkiem nieźle, sezon się zaczyna. A przypomnę, że od czerwca zaczęliśmy z Ewą tego roku. Zaczęliśmy z Ewą bardziej tak się udzielać sportowo, czyli dopiero budujemy kondycję swoją i powoli, nie? I zajaweczki sobie łapiemy na różne aktywności, między innymi właśnie biegowe. No już tam kiedyś maratony biegałem oczywiście, to nie nowość. Maratony, triatloniczki różne i tym podobne zawody sportowe. No ale czas wrócić Bo czas nie stoi w miejscu. Trzeba dbać o kondycję i o zdrowie, nie? No dobra. Trzeba włączyć strawę. A, tu jesteście. Dobra. No i zdążyłem przed taką większą ulewą. Pojeździłem. Chyba będę kończył ten film, bo ten film będzie kulawy tak czy inaczej, bo z jakichś randomowych kawałeczków się będzie składał. Jeszcze wam pokażę, co jadam. A to już wiecie, ci co mnie znają. 4 jaja, słonina wędzona i kurczak smażony wczoraj. Co tu tak śmierdzi? A, kuchenkę naprawiłem tą, widzicie? No, miałem troszeczkę więcej cierpliwości i taką z domku na trudne czasy w wersji pierwszej ona była. No i jest taka, nie wiem, czy Ewa będzie ją chciała w środku, bo jest trochę długa. 72 cm. Tutaj ta wysłużona się zachowała. No, to by było chyba na tyle. No, przejaśnia się. Jeszcze z synem dzisiaj w piłeczkę pogramy o 16 około. I tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. No, już nad osobami, które mają więcej tłuszczu, nie będę się znęcał. Pozdrawiam. Niech przestygnie. Fotele trzeba złożyć, bo dywanik, bo zima idzie. Ale jeszcze kwiatki są. Dynia również.